Chciwość, jak każdy grzech główny, oparta jest na pewnym dobru. Pan Bóg stworzył wielki, piękny świat. Napełnił go rozmaitymi dobrami, z rozmaitymi bogactwami i powiedział do człowieka: czyńcie sobie ziemię poddaną. To znaczy mówi, korzystajcie z tych dóbr, korzystajcie z tych bogactw, które są zawarte w świecie. Problem polega na tym, że czasem materia staje się nie tyle środkiem, nie tylko przedmiotem używania, ale staje się celem, do którego człowiek dąży. Jeżeli człowiek nie tyle korzysta z dóbr, nie tyle korzysta z materii, ile podporządkowuje jej swoje życie, swój czas, swoje decyzje, to znaczy, że daje się zagarnąć chciwości. Pamiętacie Małego Księcia? Autor tam genialnie rozróżnia pomiędzy człowiekiem, który potrafi korzystać z dóbr tego świata, z takim, który jest człowiekiem chciwym. Otóż człowiek zachwycający się światem, gdy patrzy na dom, mówi: jaki wspaniały, jaki piękny dom. Białe ściany, czerwona dachówka, dzikie wino, gołębie na dachu. W tym domu można wspaniale mieszkać, można wspaniale żyć. Człowiek chciwy zupełnie nie patrzy na wygląd domu, tylko pyta, ile on jest warty, za ile można go sprzedać. Jak słyszy, że za 100 milionów, to mówi, to wspaniały dom. Człowiek może oszukiwać samego siebie, że korzysta z dóbr tego świata, ale jeżeli wszystko przelicza na pieniądze, pieniądze, które miały być ułatwieniem w wymianie dóbr, a stały się celem samym w sobie, no to człowiek, podporządkowując wszystko pieniądzom, jest chciwy, oszukuje samego siebie. On już nie żyje, nie korzysta z dóbr tego świata, tylko wszystko przelicza na gotówkę. Jeżeli ktoś daje się zagarnąć chciwości, jeżeli ktoś wpada w ciąg zdobywania pieniędzy, to problem polega na tym, że ten proces nie ma końca. Nie ma takiej sumy pieniędzy, o której można by powiedzieć dosyć, już jestem bogaty, wystarczy mi gotówki. Wartością staje się już nawet nie posiadanie, wydawanie pieniędzy, ale sam proces jego gromadzenia. Człowiek, który dał się zawładnąć chciwości, może być człowiekiem, który nie tyle czerpie przyjemność z wydawania, z korzystania ze swojego bogactwa, ale z poczucia, że ma potężne konto. Człowiek chciwy, mimo posiadanych wielkich dóbr, może być człowiekiem bardzo skąpym.
On nikomu nic nie da, nikomu nic nie pożyczy, ponieważ to mogłoby uszczuplić jego władzę, jego znaczenie. A zatem pieniądz tak bardzo potrafi zawładnąć człowiekiem, że nawet człowiek z tych pieniędzy nie potrafi korzystać. Problem polega też na tym, że chciwość nie dotyczy tylko ludzi bogatych. Można być bardzo biednym, bardzo ubogim i też dać się opanować chciwości. Po czym to poznać? Po tym, co jesteśmy gotowi zrobić, żeby zdobyć jakieś dobra. Jeżeli człowiek zgadza się, że będzie kłamał, będzie nieuczciwy, dopuści się jakiejś defraudacji, kradzieży, czy jeszcze większego zła po to, by zdobyć jakieś dobra, to znaczy, że dał się opanować chciwości. Nawet jeżeli będzie to dotyczyć drobnych sum, drobnych pieniędzy, drobnych jakichś materialnych profitów. Gdy mówimy o chciwości, to najczęściej mówimy o materii, o dobrach tego świata. Ale chciwość może dotyczyć również dóbr duchowych. Jest pewna forma zachłanności dotycząca wiedzy, książek, znajomości, kontaktów z innymi ludźmi, podróży, zwiedzania jakichś miejsc. Jeżeli człowiek chce podporządkować, żeby mieć więcej, gromadzić w sobie doświadczenia, by potem móc nimi się chwalić, zyskiwać na znaczeniu, błyszczeć przed innymi, to jest to też forma chciwości, zachłanności, mimo że bezpośrednio nie dotyczy dóbr tego świata. Chciwość, zachłanność w tym świecie jest rzeczywistością, która grozi każdemu z nas. Warto się przed nią świadomie bronić. Jak to robić? Myślę, że przede wszystkim zadbać o relacje z ludźmi. Miłość, przyjaźń są więziami, których nie da się kupić. Ktoś, kto kocha, kto się przyjaźni, ma poczucie szczęścia w tych relacjach, nie będzie robił z pieniążka bożka. Inną sprawą jest zadbanie o odpoczynek. Zapytanie, czy potrafię uszanować niedzielę, swój urlop, czy też w te dni wkrada się moja praca, czy też w te dni niszczone są przez moją pracę. Ważną rzeczą jest jałmużna, jest gotowość pomagania innym, bo można mieć bardzo dużo, a jeżeli się daje innym, to się nie jest człowiekiem chciwym, bowiem przeciwieństwem chciwości nie jest ubóstwo, nie jest nieposiadanie niczego, ale umiejętność obdarowywania innych. Przeciwieństwem chciwości jest hojność. I dlatego może warto czasem popatrzeć na swoje dobra, swoje konta, swoje biblioteki, swoje szafy, swoje mieszkania. Może są tam rzeczy, których od dawna nie używaliśmy, a mogą się innym przydać. Taki remanent na pewno będzie dobrym momentem, by obronić się przed Chciwością.